Gdzie jest moja woda? O, butelka wody została znaleziona, więc mogę was już oficjalnie przywitać przy czterdziestym drugim rozdziale mangi Dragon Ball Hakai, mangi, która ostatnimi czasy jest niczym respirator. Część mnie, która potrzebuje dobrego poziomu fanowskich mang, jest ostatnio, nie powiem, że niedożywiona, ale łaknie po prostu dużej ilości fanowskiej historii, która stoi na poziomie i ostatnio tak naprawdę tylko Gustavo z Dragon Ball Hakai, jak i Goten-kun, autor mangi trzysta dwadzieścia jeden lat po zakończeniu Dragon Balla, jak i Namekusejin Densetsu byli w stanie mi dostarczyć taki wysoki poziom. Twórcy Dragon Ball Kakumei przepadli niczym kamień w wodę, także dzisiaj będziemy zajmować się tym, co wychodzi na bieżąco. Jeśli chodzi o czterdziesty pierwszy rozdział, tutaj widzicie jego ostatnią stronę. Goku w przebraniu spotkał się z Gine i Bardockiem. Bardock nie wiedział, kto to jest, ale Gine wygląda na to, że go poznała i w tym momencie kończymy rozdział, także ja używam swoich umiejętności hakerskich, wchodzę w U R L strony, czterdzieści jeden zmieniam na czterdzieści dwa, no i wygląda na to, że jestem faktycznie dobrym hakerem, ponieważ jesteśmy w czterdziestym drugim rozdziale i ja to widzę po raz pierwszy. Hyperdimension. Hiperwymiar? Czy jest jakieś inne tłumaczenie tego słowa? Hiperwymiarowość. O, język oryginału wietnamski. Jestem ciekaw, o co chodzi z tym tytułem, bo jest on dość tajemniczy. Cała drużyna Bardocka... A, okej, dobra, nie cała drużyna Bardocka jest pokonana, Borgos ma biegunkę. To jest umiejętność, której Goku użył w poprzednim rozdziale. Wywołał u Borgosa biegunkę. A, i to jest kadr, na którym zakończyliśmy ostatni rozdział. Bardock próbuje zaatakować Goku, nie wiedząc, kim on tak naprawdę jest, ale przed ten atak wskakuje Gine. I... I Goku ratuje swoją matkę, okej. Jestem ciekaw, czy ona go poznała, czy tylko jakby zwróciło jej uwagę to, że jest ten gość podobny do Bardocka i nadal nie wie, kim ona jest. Chociaż, hmm, matki mają to do siebie, że są w stanie poznać swojego syna nawet po, swoje dziecko nawet po wielu latach. Zwłaszcza, że tutaj kaptur spada z głowy Goku i wygląda na to, że koniec już tego udawania Turlesa. Co jest? Ta twarz? O nie! Jestem w niebezpieczeństwie, mam kłopoty, mówi Goku, widząc, że jego kaptur i czując, że jego kaptur spadł. My nagle jesteśmy w jakiejś przestrzeni kosmicznej, przez którą przemierza sześcian, a w środku prawdopodobnie jakieś bóstwa, ponieważ nie sądzę, żeby to był hit, który leci na jakąś weekendową misję, tylko po prostu tutaj pewnie jakiś bóg zniszczenia albo, albo ktokolwiek inny. W obecnym czasie, czyli w naszej już normalnej linii czasowej, w jednym z najbardziej ekstremalnych punktów rzeczywistości Zeno. Ekstremalnych punktów chodzi o to, że najbardziej takich odległych, położonych na granicy tego, tej rzeczywistości. Nie wiem, o co chodzi, ale kto tu może być? Mamy w końcu inny wątek, zobaczcie. Jest Majin Buu, Paikuhan, Piccolo, Gohan, Paikuhan i razem Ub, okej, razem z Ubem. Paikuhan poleciał na ziemię, żeby przejąć Bu i Uba, ponieważ oni są częścią tych pierwotnych bestii, no i Piccolo razem z Gohanem zostali przez niego zwerbowani, ponieważ będziemy tutaj mieli tę wielką wojnę między niebiańskimi magami i niebiańskimi strażnikami.
Jestem znudzony i, i głodny. Jestem znudzony i Węgry. Jakie Węgry? Pyta Paikuhan. Kraj w Europie Środkowo-Wschodniej, mówi Bu. Malutka, chodź tu, chodź tu malutka. Czy byłaś w Budapeszcie, malutka? Malutka. Malutka, jeśli nie byłaś w Budapeszcie, zamiałcz. Malutka zamiałczała delikatnie, ponieważ nie wie do końca, co to jest Budapeszt, także bała się udzielić złej odpowiedzi. Zgadzam się z Bu. Węgry. Straciłem już rachubę. Ile godzin podróżujemy? Non-stop. Jeśli byłbym tobą, nie narzekałbym. Transport, którego używamy, jest naj... A zresztą to w sumie nie jest aż takie nowe. W sensie to nie jest nowa informacja. Transport, którego używamy, jest najszybszym, jest szybszy w zasadzie z czegokolwiek, co jest dostępne we wszystkich dwunastu wszechświatach, poza teleportacją. Trzeba było ojca poprosić. Trzeba było poprosić ojca. Dlaczego nie mogli poprosić Kaioshina? Mała wskakuje na moją szafę. Okej. Nawet pan Whis. Na, nie, ma, dy, dyzia. No koty mi weszły na szafę, no. Koty mi weszły na szafę i teraz warczą na siebie. Znaczy mała warczy na Dyzie, bo ona nie lubi, jak tam Dyzia jej wchodzi, bo to jest małej miejscówka. A Dyzia chce się po prostu bawić. Dyzia, bo teraz mała nie ma jak zejść. Aj, nie bij jej. Ale numer! Nawet Whisowi zajęłoby to wiele dni przebyć ten dystans, który przelecieliśmy. Wow, naprawdę? W takim razie gdzie jesteśmy teraz? Pyta Gohan. W tym momencie zbliżamy się do, do szczytu dwunastu wszechświatów. Jesteśmy nawet nad pałacem Zeno. I dlaczego lecimy tak daleko? Pyta Piccolo. Swoją drogą nawet nie powiedziałeś nam, gdzie dokładnie lecimy. Dyzia, nie. Naszym celem jest osiągnięcie szczytu rzeczywistości, jaką znacie jako dwanaście wszechświatów. Oni lecą na szczyt całej rzeczywistości? To co jest ponad tym szczytem? Szczyt całej rzeczywistości? To jest szczyt świata? Nie mówcie, że tam czeka Grubson! Gdzieś na szczycie góry. Wszyscy... Ra... No nie wiem, czy to jest góra. Chyba, ra... Chyba raczej nie. W ścisłym centrum dwunastu wszechświatów, w najwyższym regionie, istnieje punkt, który zabierze nas poza tę rzeczywistość. Czyli mówisz, że podróżujemy do miejsca, które znajduje się poza dwunastoma wszechświatami? Pyta Piccolo. Tak, dokładnie. Doświadczycie miejsca, zobaczycie miejsce, o którym nawet żaden śmiertelnik nie mógłby sobie wymarzyć. To będzie jedyne w swoim rodzaju doświadczenie. Już czwartego stycznia o godzinie osiemnastej w telewizji... Tak, to była nazwa telewizji. Więc się podjarajcie. Wow! Po co oni tam lecą? Do miejsca, o którym nie mogli sobie nawet śmiertelnicy wymarzyć. Moja myszka troszeczkę mi tutaj szwankuje. O, mała leci. Hop, dziękuję.
Nie da się pracować w takich warunkach, kurwa! No dobra, w końcu jesteśmy. O, to jest jakaś... jakieś nawiązanie do Warpa? Z Dragon Ball Daima? To jest jakiś rekin. Jeju, co to jest? Pyta Gohan. Piccolo nawet mówi o warpie, to jest warp. O, więc słyszeliście o warpach. Ale nie, to nie jest warp, mimo tego, że ma podobny cel. To jest Koizmo Sama. Oni tutaj też mówią czcigodny warp, warp sama, ale darujmy sobie tego same, dobra? Koizmo, to jest Koismo. Co on potrafi, co on robi? I łączy rzeczywistość Zeno. Pamiętajcie, że tutaj Zeno ma tak naprawdę dwunastu bodajże braci i jest dwanaście rzeczywistości, a Zeno jest tylko królem jednej z tych rzeczywistości, więc wiadomo, że w Dragon Ball Hakai jest więcej tego niż tylko te dwanaście wszechświatów, ale nadal jestem ciekaw, co to jest za miejsce. Łączy ten Koizmo, Kosma, wydaje mi się, że to dobre imię, bo też nawiązuje do kosmosu i to moje imię z bierzmowania, Kosma, także Koizmo nie zapadło mi to w pamięć. Kosma łączy z rzeczywistość Zeno z miejscem, do którego się udajemy. Wow, ta ryba wygląda, jakby miała niesamowitą aurę autorytetu, mówi Gohan. Lepiej nie mów do pana Kosmy per ryba. Mógłby tego nie polubić, a nie chcemy go zdenerwować. No i mamy dosłownie kopię sytuacji z Dragon Ball Daima. Przedstawcie się! To ja, Paikuhan, lider niebiańskich strażników. Przyszedłem tutaj razem z turystami. A czy, ty, czy ci turyści spełniają wymagania, wymagane wymagania? Pyta Kosma. Ha, dlaczego sam nie sprawdzisz? Kosma spogląda do sześcianu. Mamy tam Gohana Piccolo leżącego Uba i Majin Buu. Czy on teraz się zdziwił, że zobaczył pierwotną bestię, czy może dziwi się, że widzi Nameczanina? Nie sądzę, żeby Paikuhan, tak jak w Dragon Ball Daima, wydłużał Gohanowi uszy czy coś. Uświadomiłeś to sobie, co? Reszta nie wie, o co chodzi, ja nadal też nie wiem, o co chodzi. Pani Piccolo, dlaczego wyglądał on tak na takiego zdziwionego, jak na nas spojrzał? Może on spojrzał na Uba, może spojrzał na Bu. Dlaczego miałbym wiedzieć? Cóż, w takim wypadku będziesz potrzebował powiedzieć jeszcze hasło. Hasło to czas. Biedronka taka nie była. Ale zobaczcie, jak Kosma się tutaj jakby zakłopotał, popłynął mu pot po czole nawet. Jakby tutaj faktycznie zobaczył jakąś grubą rybę. Nomen omen, okej. Oprócz, jeszcze inną oprócz siebie. No cóż, możecie przejść. Hej, czy on naprawdę musi nas połykać? Tak, musi. Jesteśmy połknięci, mówi Paikuhan. Czekaj, Paikuhanie, czy to jest bezpieczne? Przygotujcie się, ponieważ niedługo poczujecie pewne wstrząśnięcie. Tremor, tremor, fruit, aż mi się przypomniał Białobrody! A gdzie on jest, Białobrody? Jest tutaj widoczny mój Białobrody? Jest na górze! Tremor, tremor. Gdzie oni polecieli? Co to jest za miejsce? Jakaś ręka tutaj... Aha, dobra. To jest Paikuhan przytrzymujący Uba w miejscu, żeby on sobie nie zrobił żadnego, żadnej krzywdy. Wejście jest dokładnie takie samo, jak widzieliśmy w Dragon Ball Daima. No i nasi bohaterowie przelatują przez jakiś wymiar. Ten sześcian jest targany, nasi bohaterowie są odbijani niczym piłeczki w pinballu, tylko Paikuhan stoi w miejscu i jest w stanie tutaj jakkolwiek sobie z tym poradzić. Prawdopodobnie ze względu na to, że to nie jest pierwszy raz, jak przelatuje przez ten portal. Do jakiego miejsca trafimy? Trafia... Okej, też z dupki wylecieli, okej, dobra. Czyli rozumiem, że tutaj Gustavo... Gustavo był fanem rozwiązania z Dragon Ball Daima, w którym nasi bohaterowie wylecieli z dupki. I w końcu trafiamy na jakiś most. Ależ tajemnicze miejsce. Wygląda to jak gwieź-, gwieździste nocne niebo. Most? Myślałem, że mój mózg zmieni się w galaretkę. Przez moment myślałem, że umrę, mówi Piccolo. Bu chyba już jest po drugiej stronie. Zresztą wszyscy jesteście po drugiej stronie. Pobudka, zobaczmy, co to za miejsce. Hej! Wy dwaj, może zamiast narzekania spojrzycie, spojrzycie na to, co jest przed wami. Hyper... What? What? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. What? Hyperdimension? Hiperwymiar? Co to jest za pałac z mostem jakieś? To jest, są kolory przypominające pałac Zeno. Żółte chmurki. Jakby w pałacu Zeno wyglądało to podobnie. Co to jest za miejsce? Oni są na jakimś moście, tu są jakieś akwedukty. Pałac, kto tam mieszka? Kto to jest? Co to jest? Hiperwymiar? Ale miejsce, ja pierniczę. Gustavo tutaj po prostu mnie zaciekawił, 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 zaciekawił. Dobra, to miejsce, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Paikuhan, co to za miejsce? To miejsce nazywa się hiperwymiar. Hiperwymiar? I kto tam mieszka? Czy to jest może miejsce, w którym spotykają się jakby królowie wszystkich dwunastu czy tam trzynastu rzeczywistości? Czyli jak Zeno jest królem swojej rzeczywistości, ale jest jakieś odgórne spotkanie, to oni wtedy idą do hiperwymiaru i tam się spotykają. To jest takie, taki neutralny grunt, na którym spotykają się królowie najwyżsi wszystkich tych rzeczywistości. Może tak być. Stawiam, że tak jest. Wow! To jest wymiar umiejscowiony ponad dwunastoma wszechświatami, wszechświatami, które wy znacie, które nazywają się rzeczywistość Zeno. Most, po którym chodzimy, to jest dwanaście wszechświatów! What? dwanaście wszechświatów! Ale jaja. Jak byście się zapatrywali na to, gdyby takie dymy działy się w mandze Dragon Ball Super? Gdyby twórcy byli tak odważni i wprowadzali takie rzeczy. Jak byście się czuli?
No świeżości byłoby tyle, co po prostu w piekarni o szóstej rano. Czyli latamy teraz nad dwunastoma wszechświatami? Jeśli zeskoczę z mostu, spadnę tam? Nie, o kurwa, umrzesz, głupi jesteś, Gohan, nie rób tego. Rzeczy nie są tak proste. Jeśli skoczysz z tego mostu, zostaniesz zmieciony z planszy. Kompletnie, przez moce, które są daleko za twoim wyobrażeniem. Naprawdę? Tak. Mimo tego, że wygląda na to, że te dwanaście wszechświatów są blisko nas, jest wymiarowa bariera, która nas oddziela. Tak dodatkowo, z tego co wiem, ta bariera jest nie do zniszczenia, nie do spenetrowania. To jest dokładnie rola hiperwymiaru, żeby oddzielić rzeczywistości. Beerus tłumaczył nam troszeczkę odnośnie rzeczywistości, kiedy byliśmy na Ziemi, ale nie opowiadał nam o takich detalach, mówi Piccolo. A nie, siedmiu, siedmiu braci Zeno. Yy, sie-, sześciu braci Zeno, czyli nie trzynastu. Teraz Piccolo chyba właśnie do tego nawiązuje. Z tego co rozumiem, dwanaście wszechświatów reprezentuje pojedynczą rzeczywistość z siedmiu w sumie, prawda? Myślę, że również wspominał o tym, że niebiańscy magowie, czyli ci przeciwnicy, istnieją, jakby rezydują w miejscu poza dwunastoma wszechświatami. Dokładnie. dwanaście wszechświatów, z którymi jesteście zapoznani, to jest część rzeczywistości Zeno. Niebiańscy magowie należą do innej rzeczywistości, nazywanej na rzeczywistością Zarata. Zarat to była ta oryginalna, pierwotna bestia, której części podzieliły się na różne inne pierwotne bestie. Chyba tak to właśnie było. Czyli na Janembę, na Bu i tak dalej. Poza tymi dwoma istnieje pięć innych rzeczywistości. I teraz jesteśmy poza tymi dwunastoma wszechświatami rzeczywistości Zeno, prawda? W takim razie w jakiej rzeczywistości jesteśmy? Tak naprawdę nie jesteśmy w żadnej z nich. Moja teoria chyba jest coraz bliżej spełnienia. Nie, nie rozumiem, mówi Bu. Nic dziwnego. Hiperwymiar nie jest częścią żadnej z siedmiu rzeczywistości. Istnieje on pomiędzy nimi. Ponad nimi wszystkimi. O, jest mapka! Patrzcie! Hiperwymiar. Rzeczywistości nie łączą się bezpośrednio ze sobą, czyli Hyperdimension, ten hiperwymiar jest jedynym mostem tak naprawdę, który łączy te wszystkie rzeczywistości. Most, na którym obecnie jesteśmy, łączy rzeczywistość Zeno z hiperwymiarem. Każda rzeczywistość ma takiego kosmę, przez jakiego przed chwilą nie przelecieliśmy. Każdy kosma prowadzi do osobnego mostu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli siedem rzeczywistości, no to to już chyba nie może być coś wyżej nad tym, nie? Jeśli jest siedem rzeczywistości, w każdej rzeczywistości jest dwanaście wszechświatów i te siedem rzeczywistości jest złączone przez ten hiperwymiar, to chyba już nie zrobią czegoś takiego, że... To chyba już nie zrobią czegoś takiego, że będzie dziesięć hiperwymiarów. O, jest w kolorku to samo, okej. Każdy most prowadzi do hiperwymiaru i z tego co wiem, nie ma innego sposobu na podróż między rzeczywistościami bez przejścia przez to miejsce. Tam ma miejsce kontrola podróżujących przez hiperwymiar, czyli chodzi o ten pałac. Co to jest za miejsce? Co, kto będzie siedział w środku? Jak można tam dostać pracę?
Ile tam dostają wypłaty za taką pracę? Niesamowite, niesamowite. To jest zamek strażnika przejścia. Musiałem to szybko sobie w głowie przetłumaczyć. To jest miejsce, w którym łączą się wszystkie mosty. Jeśli chcesz przejść z jednego mostu na drugi, najpierw musisz przejść przez ten zamek. Jeśli ktokolwiek chciałby ominąć to miejsce, spotka go tragiczny koniec. Co tam jest? Co tam jest na górze w ogóle? Właśnie, to pyta Piccolo. Czy to miejsce prowadzi do jakiegoś innego wymiaru? Nie. To miejsce prowadzi do niebiańskiego świata, mojego obecnego domu. Tam lecimy! Czy Paikuhan jest jakimś najwyższym bogiem całego uniwersum, multiversum, całego Dragon Balla? On nie idzie do tego zamku, on idzie do rzeczywistości nad zamkiem, kurwa. No nie wierzę. Paikuhan jako postać, która była w kilku odcinkach w Dragon Ballu Z w niekanonicznej serii Fusion Reborn, dostała tyle miłości dosłownie w tej fanowskiej mandze. Co byś chciała, mała? Chodź na kolanka i już nie skacz mi tutaj jak małpiszon. A, rozumiem. Ty i inni niebiańscy strażnicy nie żyjecie w żadnej rzeczywistości, prawda? Tak, żyjemy w niebiańskim świecie, który jest, tak samo jak hiperwymiar, neutralną strefą poza siedmioma rzeczywistościami, mówi Paikuhan. Okej, mówi Piccolo, ale powiedz mi coś jeszcze. Ale lore tutaj wlatuje. Powiedz mi coś jeszcze. Czy to miejsce, w którym jesteśmy, nie powinno być w centrum hiperwymiaru? Chodź, mała, już chodź. W centrum hiperwymiaru, który jest nad centrum rzeczywistości, jakim cudem przeszliśmy ten most tak szybko? Czy nie powinno to zająć więcej czasu? Aha, chodzi o to, że przeszli przez most dosłownie chwilkę i Piccolo pyta, czy to nie powinno zająć więcej czasu, skoro przechodzą jakby przez całą rzeczywistość, ale tutaj Paikuhan mówi, że y, przestrzeń działa tutaj inaczej. Dystans, na którego pokonanie potrzebowalibyśmy wielu, wiele czasu w jakiejkolwiek rzeczywistości, tutaj może być pokonany w ułamku sekundy. Jest dużo takich miejsc, w których czas i przestrzeń działają troszeczkę inaczej. Ha, troszeczkę. Zdecydowanie inaczej. No dobrze, jesteśmy w końcu przed wielką bramą tego pałacu, otwierają się drzwi, nasi bohaterowie wchodzą po schodach, kto tam im otworzy? Czajcie, teraz będzie tam kolejna niekanoniczna postać, nie wiem, Cooler im, nie, Cooler już był w tej mandze. Kto im tam otworzy? Kto im tam otworzy? Może Raimus jakiś, kurde. Kto wie. Dlaczego musimy przejść przez ten zamek zamiast bezpośrednio polecieć do niebiańskiego świata? Tak jak w przypadku podróży między rzeczywistościami, wejście do niebiańskiego świata wymaga przepustki od strażnika przejścia, kierownika tego budynku. <laughs> Zaraz go poznamy. Mam po prostu przeczucie gdzieś z tyłu głowy, że to będzie postać albo nam znana, albo nawiązująca do postaci nam znanej. Jako niebiański strażnik ja mam darmowy dostęp do niebiańskiego świata, ale wy nie. Dlatego musimy najpierw udać się do strażnika po przepustkę.
Jest ktoś tam siedzi! Ktoś tam siedzi na tronie! Kto tam siedzi na tronie? Tron z jakimiś rogami? Wielka sala, to niesamowite. Oni są jak malutkie mróweczki przed tym tronem. To jest jakiś Jemma, ale nie Jemma. Ten gość jest wielki, mówi Bóg, który w końcu dostał jakąś kwestię dialogową. Nie jest tylko wielki rozmiarem. Nie jestem w stanie wyczuć jego kij, ale aura tego gościa. Mo, jest nietykalny, mówi Piccolo. Okej, idźmy, mówi Paikuhan. Na co Piccolo nagle odpowiada? Piccolo tutaj jest bardzo ciekawy tego miejsca i w sumie trudno się mu dziwić. Zadaje kolejne pytanie. Jestem ciekaw, Paikuhan. Dlaczego ten Kosma wyglądał na zdziwionego, na zaskoczonego, kiedy na nas spojrzał? Powiedzmy, że jest coś specjalnego tyczącego się w całej waszej bandy. A Kosma był w stanie wyczuć to po prostu spoglądając na was i czując waszą aurę. Nasi bohaterowie są pod jakimś względem specjalni? Chodzi, nie wiem, no nie chodzi o żadną boską kij ani nic. O co tu chodzi? To jest dzięki czemu udało nam się przejść. Później wam to wytłumaczę. Nie rozumiem, dlaczego tutaj to zostało podzielone na dwa panele, ale niech będzie. Oczywiście, jeśli strażnik przejścia was zatwierdzi. W sensie pozwoli wam przejść dalej, wtedy Paikuhan ewentualnie im to wytłumaczy. Fakt, że ten gigant musi nas zatwierdzić, sprawia, że trochę dziwnie się czuję, mówi Piccolo. Panie Paikuhanie, czy ten gość jest po prostu takim bramkarzem przy przejściu do innych rzeczywistości? Na twoim miejscu okazałbym więcej szacunku, Gohan. To nie jest zwykły bramkarz. To jest renomowany golkiper. Jest jedną z kluczowych figur, które utrzymują porządek w całych rzeczywistościach, we wszystkich rzeczywistościach. Bez niego relacja pomiędzy rzeczywistościami stałaby się chaotyczna. Wow! Constant issues arising due to improper tra- Ze względu na to, że mielibyśmy stały przepływ, no otwarte gra... I to z tym się zgadzam. Otwarte granice i chaos. A tutaj jest taki pan, który po prostu temu wszystkiemu zapobiega i sprawdza papiery, kto przechodzi. On był gościem, który stworzył niebiańskich strażników. Klan, do którego należę. Uuu, okej, to jest y, miłe potwierdzenie. Spodziewałem się, że tak to będzie wyglądać, ale Paikuhan mówi, że ten strażnik przejścia jest jedną z najbardziej respektowanych istot w całym istnieniu. Już nawet nie we wszechświecie, w całym istnieniu. Patrzcie, ma podobny strój do Zeno. Okej, to jest jakiś dziadzio. On nie ma rogów, nie? Nie ma rogów, tylko tak ten jego tron ma rogi. Co to jest za dziadzio? Co to jest za dziadzio? O, jest i kolorek nawet, patrzcie. Co to jest za gość? Lekko szpiczaste uszy. No jestem ciekaw, skąd oni się wzięli? Kto to jest? Skąd oni się wszyscy... O! Jakiś anioł, ale jakiś inny. Ten gość przypomina mi Whisa. Ponieważ są z tej samej rasy, odpowiada Paikuhan. Ten gość jest aniołem, który na pewno przybył z rzeczywistości, z której pochodzą aniołowie. Czyli mówisz, że aniołowie są z innej rzeczywistości? Ej!
To się zgadza z moją teorią, że jest wymiar aniołów w Dragon Ballu. Fajnie! Za aniołami stoi zupełnie inna historia, ale powiem wam to innym razem. Czy pan tutaj, Ryszard, otworzy w końcu swoje oczy? A dlaczego ten strażnik zachowuje się w taki sposób? Anioł, który przed nim klęczy, właśnie przechodzi przez sąd. Strażnik na pewno teraz podejmuje decyzję w tym momencie. A, a, a nad czym on tak sądzi? Biorąc pod uwagę jego ki, ten anioł był swego rodzaju bóstwem w jego rzeczywistości, ale zginął. I znalazł się tutaj. To taki, kurde, multiwersalny Jemma. Strażnik decyduje, czy on zostanie zaakceptowany do świata niebiańskiego, w zależności od tego, jak żył i jak umarł. Bóg z anielskiej rasy musi być niesamowicie potężny. Ryszard otwiera oczy, Paikuhan zwraca na to uwagę. Cicho bądźcie, podjął decyzję. Dobra, podjąłem decyzję. Moja decyzja to... Będzie jakiś... O, myślałem, że będzie jakiś gag. W stylu zacznie mówić: spoko z ciebie morda, zapraszam na bronko po godzinach pracy. Nie, on tu mówi: jesteś niegodzien. Nie, nie może być. Proszę, zastanów się. Podnosi rękę Ryszard, a anioł staje się prochem. Okej. Mm, czyli generalnie Gohana i Piccolo może spotkać dokładnie to samo? Mam nadzieję, że nie. Nie no, zobaczmy, o co tu chodzi. Nie może być. Ten anioł został zniszczony tylko podniesieniem ręki. Czajcie? Whis zost... Okej. Jest, jest potężny. Jest potężny chłopek. Strażnik przejścia został stworzony z energii sześciu... O, jakichś sześciu najwyższych bóstw. Jest tak silny jak jedno z nich. Czyli mówisz, że jest tak silny jak Zeno? Cóż, ze względu na to, że Zeno jest naj, najbardziej nieuważny ze wszystkich najwyższych bóstw, powiedziałbym, że strażnik ma więcej umiejętności niż on. Czyli to jest gość wyższy niż Zeno, silniejszy niż Zeno. I to jest tylko ostrzeżenie. Strażnik jest znany z tego, że rzadko ma dobry humor. Bądźcie ostrożni, żeby go nie zdenerwować. Albo za- <laughs> zabije nas wszystkich. No, wydaje mi się, że Bu... Chociaż nie, Bu tutaj też jest troszeczkę przerażony. Mam nadzieję, że Bu niczego głupiego nie zrobi. No i podchodzą. Podchodzą do niego, a my widzimy... Kurde, czyli ten wątek Bardocka, kompletnie o nim zapomniałem. Jesteśmy z powrotem w tej linii czasowej, w której jest Goku. Czy, czy to jest jakiś żart? Jak wasza dwójka może wyglądać tak podobnie? Król Vegeta. Wiem, o co chodzi i wiem, dlaczego ten człowiek wygląda tak bardzo jak ja. Teraz wszystko wytłumaczę. I to jest koniec tego rozdziału, ale dwa cliffhangery, ja pierniczę. Bardock z Turles z Goku polecieli do króla Vegety? Może Bardock będzie myślał, że to jest jakiś jego syn z nieprawego łoża, którego kiedyś sobie tam dwadzieścia lat temu zrobił i on teraz wraca. I teraz Bardock nie wie, że to jest Goku, tylko myśli, że to jest jakiś jego syn, który tak naprawdę już nie istnieje i Goku się za niego będzie podawał? Ale jaja! Ale rozdzialik! Tak mnie wciągnęła ta historia tych wszystkich rzeczywistości, że zapomniałem kompletnie o historii Goku, naprawdę.
Bardzo mi się podobało. Zachęcam Was do tego, żebyście odwiedzili kanał autora, wszystkie linki do autora, również jego strona, Patreon i tak dalej. Znajdziecie w opisie tego filmu, jeśli Wam się podobało. Zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić i czekam na Wasze opinie. Jakbyście się zapatrywali na coś takiego, gdyby takie dymy były w kanonie? Mocne, mocne, mocne. Ale podoba mi się. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Dziana.